Szanowni Państwo, widzieliśmy, niektórzy z nas przynajmniej 2 godziny temu taką niesłychaną scenę. Część byłych działaczy Solidarności szła obok esbeków, zomowców, ormowców i razem krzyczeli, że oni bronią demokracji. Dokładnie stan wojenny był po to, żeby jacyś działacze Solidarności poszli razem z esbekami, poszli razem z ormowcami, poszli razem z komunistycznymi działaczami z wojskowych służb. Oni są sukcesem stanu wojennego. Przyjrzyjmy się im uważnie, bo to ich stworzył stan wojenny i stan wojenny powołał KODy, powołał Platformę Obywatelską, powołał Nowoczesną, powołał te partie, które dzisiaj idą razem z esbekami. To prawda, że esbeków bardzo boli utrata emerytur, ale dzisiaj w Polsce walczymy o coś zdecydowanie więcej. Walczymy o elementarną prawdę. Jak mogło do tego dojść, że ludzie, którzy przewinęli się przez opozycję, poszli z esbekami? A rzecz jest bardzo prosta, bo wybrano takich, którzy byli do tego zdolni, którzy byli do tego zdolni albo ze względów rodzinnych, albo ze względu na to, co ciążyło na ich przeszłości. Jak możemy domagać się rozliczenia 100 ofiar śmiertelnych stanu wojennego, skoro nie rozliczyliśmy 100 tysięcy ofiar walki żołnierzy niepodległych? Jeżeli dzisiaj zbrodniarz stalinowski ze Szwecji przesyła poparcie dla KOD-u, to dlatego, że między tym, co się działo w epoce stalinowskiej, a w stanie wojennym, jest wielka ciągłość. Musimy o tym dzisiaj opowiedzieć Polakom, że to wszystko to jest droga hańby i droga zdrady. Dzisiaj tysiące osób mogło im to powiedzieć, zakrzycząć: zdrajcy, bo to są zdrajcy. Oni kiedyś zdradzili Polskę. Dzisiaj żądają tego, żeby dawać im profity, dawać emerytury, bo tracą stołki. Ale to wy żeście wygrali. To Polska wygrała dzięki wam. I to pokolenie AK miało rację. Pokolenie żołnierzy wyklętych. To ci, którzy walczyli w stanie wojennym. To Andrzej Gwiazda, Krzysztof Wyszkowski, Lech Kaczyński i wielu ludzi, którzy tworzyło Solidarność, wygrało. I musimy o tym pamiętać. A to jest krzyk tych, którzy tracą grunt pod nogami. Chwała bohaterom!